A to jest ciekawe miejsce pod ratuszem. Tu znajduje się mianowicie parking, a nieopodal jest walka o działkę, która ta walka trwa już de facto o, kupę lat. siedem z osiem. Nic się nie dzieje, tak? Ja bym w tym miejscu proponował zrobić
Do samego końca.
proponował zrobić ee, park jakiś rekreacyjno-wypoczynkowy z możliwością z miejsc postojowych, tak? Ale bez galerii kolejnej handlowej czy parkingu podziemnego, tak? Duża przestrzeń, park wypoczynkowy z drzewkami, z ławeczkami, żeby wypocząć, siąść. Coś takiego tutaj powinno, zieleń, żeby powstała, tak? W tym miejscu, tak? Jest to, to jest Lubartowska, tak? I Świętoduska i vis-a-vis ratuszu od strony z tyłu, tak? Duża przestrzeń, proponuję tutaj zrobić mały park.